Co do meczu z Groclinem, <clears throat> no jesteśmy, nie ma się co oszukiwać, troszeczkę zaniepokojeni zdrowiem niektórych zawodników. Wiemy, że Darka na pewno nie będziemy mieli. Nie wiemy, jak z braćmi, jak z Brożkami oni wyjdą dzisiaj na trening. Wszystko wskazuje na to, że w przypadku Piotrka gra jego jest możliwa i prawdopodobnie on zagra. Natomiast Paweł, no zobaczymy, dzisiaj wyjdzie, wczoraj tylko truchtał, czy dzisiaj będzie mógł coś więcej zrobić, zobaczymy. My musimy przede wszystkim do tego meczu podejść tak jak do meczu z Legią, jeżeli chodzi o naszą mentalność, bo mecz z ŁKS-em w tych kategoriach był zupełnie meczem nieudanym i no, stać nas na zdecydowanie lepszą grę i jeżeli nie podniesiemy się, jeżeli nie będziemy znowu tak waleczną drużyną jak 2 tygodnie temu, to niestety, ale Groclin w tej chwili, w tej dyspozycji, jaką prezentuje w obecnym okresie, będzie dla nas przeciwnikiem niezwykle wymagającym i groźnym. Dlatego jest to dla nas bardzo ważny mecz, jest to bardzo trudny mecz dla nas i tutaj no, zostały 2 mecze na własnym stadionie przed własną publicznością. Chcielibyśmy, żeby do końca w tym roku wszyscy nasi kibice cieszyli się ze zwycięstw Wisły na własnym stadionie. Znaczy, wie pan, dla mnie może będzie jakieś ułatwienie ze względu na to, że łatwiej będzie dobrać taktykę na ten mecz. Natomiast nie jest to aż tak duża nasza przewaga, żebyśmy mogli powiedzieć, że dzięki temu my na pewno wygramy mecz. Absolutnie nie. Tak jak pan powiedział, to będzie mecz być może dla nas trudniejszy niż z Legią Warszawa. Pod wieloma względami. Dla mnie najważniejszą rzeczą jest, jeszcze raz powtórzę, żeby drużyna podeszła do tego meczu mentalnie. Od pierwszych minut bardzo poważnie potraktowali przeciwnika, żebyśmy czuli to, że gramy z drużyną, która jest na czwartym miejscu w tabeli, żebyśmy nie pozwolili sobie na momenty takich przestojów jak w meczu z ŁKS-em i myślenia, że i tak ktoś tą bramkę strzeli, bo to nas może bardzo drogo kosztować. A myślę, że też warto przypomnieć, jakim wynikiem się zakończył ostatni mecz z tą drużyną Wisły. Myślę, że to też pomoże w odpowiedniej motywacji dla Wiślaków. No, muszę powiedzieć tak, Groclin bardzo dobrze wygląda pod kątem przygotowania motorycznego, to po pierwsze. Po drugie, ciekawe jest ustawienie linii defensywnej z Tomkiem Jodłowcem na środku i przesunięcie przez to Igora Kozioła do środka pomocy. Igor jest niezwykle doświadczonym zawodnikiem i uważam, że to bardzo dobry manewr trenera Zielińskiego. On świetnie znalazł zastępcę Piotrka Świerczewskiego poprzez takie posunięcie. Natomiast widać, że coraz lepiej wygląda współpraca na linii Sikora, z Iwanowskim. To jest widać, że ta dwójka siebie szuka na boisku i wiele bramek strzelają po właśnie własnych podaniach, po podaniach od siebie. Także do tego, jeżeli dodamy dobrą dyspozycję skrzydłowych, czyli Piechniak, Lato, no to wygląda na to, że naprawdę Groclin jest w okresie takiej szczytowej formy. Wydaje mi się, że w tym momencie ta drużyna gra najlepiej w całej tej rundzie, że to jest ich najlepszy, najlepszy moment. Bałem się tego pytania. To znaczy zrobię wszystko, żeby mieć ten znaczek. To chodziło o złotą odznakę, którą zostałem uhonorowany przy moim odejściu z klubu. No niestety ona została w mieszkaniu w Poznaniu i to jest ten techniczny problem, ale jeszcze jest cień szansy, że ona do jutra dojedzie do Krakowa.